Witam Was ponownie w świecie Bożego Narodzenia na kanale, który w grudniu produkuje tyle odcinków, ile nie naprodukował przez ostatnie pół roku, ale to kompletnie nie ma znaczenia. Obiecuję poprawę i już mówię, czym dzisiaj się zajmiemy. Święta to oczywiście atmosfera, prezenty, inna muzyka, świąteczne filmy i tak dalej, ale to też ozdabianie domu, a jak ozdabianie to choinka, a jak choinka to światełka. I mimo że już rok temu nagrałem dla Was krótki felieton o światełkach choinkowych, to postanowiłem nagrać go dla Was jeszcze raz, bo temat jest dość ważny, ale o tym na koniec. Tradycja oświetlania choinek swój początek ma w okolicach XVI wieku, oczywiście w Niemczech. Jak już wiecie, to właśnie Niemcom zawdzięczamy choinki i tam też rozpoczęto je oświetlać. Początkowo było to igranie z ogniem na najwyższym poziomie, bowiem na choinkach zapalano świece, bo prądu i lampek zwyczajnie nie było. Świece symbolizowały światło Chrystusa, a ich blask dodawał świątecznym wieczorom magicznej atmosfery. Niestety dla wielu rodzin była to jednak kosztowna i niebezpieczna tradycja. Wszystko zaczęło zmieniać się w 1882 roku. Edward Johnson to człowiek, któremu zawdzięczamy pierwsze elektryczne światełka choinkowe. To właśnie on jako pierwszy udekorował choinkę, umieszczając na niej setki kolorowych elektrycznych lampek, co wzbudziło ogromny zachwyt. Jednak elektryczne światełka były na początku drogie i dostępne jedynie dla najzamożniejszych. Kosztowały około $12 za zestaw, co było równowartością kilkuset dolarów w dzisiejszych czasach. Jak się domyślacie, nie każdego było stać na takie rarytasy, ale na szczęście ciężkie dobrego początki, bo wystarczyło tylko kilkadziesiąt lat i światełka stały się dostępne dosłownie dla każdego. Lata 20. XX wieku to czas, kiedy światełka stawały się coraz bardziej popularne za sprawą większej dostępności do elektryczności. Do lat 60. wśród najmodniejszych były tzw. światełka bańkowe, dekoracyjne kolorowe lampki w kształcie baniek, które tworzyły różnorodne wzory. Lampki te stały się symbolem świąt i dodawały choinkom niepowtarzalnego uroku. W okresie powojennym oświetlenie zyskało na popularności również na zewnątrz. Coraz więcej osób zaczęło dekorować również swoje domy i ogrody świetlnymi ozdobami. Lata 90. to okres, kiedy na rynku zaczęły pojawiać się Ledy. Jak pewnie wiecie, Ledy są bardziej energooszczędne, a dodatkowo wytwarzają mniej ciepła, więc są też dużo bezpieczniejsze niż oldschoolowe światełka na choinkę. Osobiście preferuję te starsze rozwiązania, gdzie kolory nie są aż tak bardzo nasycone i mocne, jednak bezpieczeństwo zawsze wygrywa i też korzystam już teraz z LEDowego oświetlenia. Pamiętajcie jednak, żeby kupować sprawdzone światełka od dobrych producentów, ponieważ te ze wschodu mogą być wątpliwej jakości. Czyli lepiej zainwestować i mieć spokój na lata, bo przecież lampek i tak nie kupujecie co roku, a raz na kilka dobrych lat. Dziękuję, że po raz kolejny byliście ze mną. Pamiętajcie standardowo o subskrypcji, łapce w górę i słyszymy się niedługo w kolejnym świątecznym odcinku.